Się. Bóstwo swe na krzyżu skryłeś wobec nas. Tu ukryte z bóstwem człowieczeństwo wraz. Lecz w oboje wierząc, wiem, że dojdę tam, gdzieś przygarnął łotra do Twych niebios bram. Jak niewierny Tomasz, Twych nie szukam ran, lecz wyznaję z wiarą, żeś mój Bóg i Pan. Pomóż wierze mojej, Jezu, łaską swą. Ożyw mą nadzieję, rozpal miłość mą. Ty coś upamiętnił śmierci Bożej czas. Chlebie żywy życiem swym darzący nas.
Dwudziestego ósmego luty dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Strach bym dla swej duszy życie z Ciebie brał, bym nad wszelką słodycz Ciebie poznać chciał.
Nabożeństwo czterdziestogodzinne. Rocznica śmierci księdza Józefa Woźniaka, urodzonego w Hamburgu siódmego lutego
Ty, co jak pelikan krwią swą karmisz lud, przywróć mi niewinność, oddal grzechu brud.
tysiąc dziewięćset trzynastego roku, wychowany w Ostrowie Wielkopolskim. Pierwsza placówka owińska, gdzie był świadkiem zamordowania pacjentów, tysiąca pacjentów. Potem było Dachau, obóz koncentracyjny,
Oczyść mnie krwią swoją, która wszystkich nas jedną kroplą może obmyć z win i z mas.
gdzie w dniu, kiedy zamordowali Amerykanie pięćset sześćdziesięciu Niemców, uważali, że wyzwolili obóz Dachau. Po wojnie w czterdziestym piątym roku był duszpasterzem w ośrodkach w Pols-, w polskich w Hamburgu.
Pod zasłoną teraz, Jezu, widzę Cię.
Mówił, jak to trudno jest, jak Anglicy skazywali Polaków na śmierć.
Niech pragnienie serca kiedyś spełni się, bym oblicze Twoje tam oglądać mógł, gdzie wybranym miejscem przygotował Bóg.
Odprowadzał pogrzeby na Ohlsdorfie był. Ustanowił sam czterysta krzyży. Od pierwszego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku był kustoszem w sanktuarium w Tulcach, gdzie spoczywa na cmentarzu.
Godziny osiemnastej mówimy Daj Boże trzecią część.